Daniel dobra.
Daniel Sikorski.
<laughs> Beczka.
Siemka Daniel. Daniel Sikorski.
Twoja stara i Daniel Sikorski. W ogóle co za team.
Jeszcze dwadzieścia trzy gość dał. Johnny Bravo jeszcze. Jeszcze Dextera, na Dextera czekam. Daniel Sikorski mnie tu blokuje.
Stanął na bramkę, bo jest słabym napastnikiem.
O Jezus.
Popraw, popraw.
Zara to jest taka firma odzieżowa.
Dupa tam.
A nie zmieniłeś na dużego.
No, no, no przez ciebie właśnie nie zmieniłem, bo mnie tutaj kurde rozpraszasz jakimiś zerami. Robben, zagraj. O, podał.
O się.
<laughs> Brawo.
Ja tak się pocieszyłem, że Robben podał, że...
Ha, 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 X D.
Fucking. Fucking.
Mo, musi być bramka, ojciec, bo musimy wygrać ten mecz. O tak, składaj się pół godziny, składaj się pół godziny jeszcze. J P R D.
<laughs> Ale beka. A jego żona włożyła głowę do, głowę do, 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 pie, do tego pieca. No nie do pieca.
Mm.
No jak się nazywa to w kuchni?
Piekarnik.
No do piekarnika. No i mówi, opowiada ten sen, że usłyszałem kurwa huk. Patrzę, a ona już w pół łysa jest.
<laughs> A i zagra nie. W słupeczek.
Nie, nie trafi.
<laughs>
Ciul wie, czy on gra, czy nie gra. Kasza.
To rozegraj z golkiperem.
Jest. Kasza nie obroni.
Ale bliski był, tam niewiele brakło. No chyba przegraliśmy.
Mhm.
A, albo nie. X X.
Może próbował wpisać jakąś stronę porno. No i tam nie mam klawiatury dobrej.
Klepa. Klepa.
Kpea!
<laughs> Klepea, kurde.
Ale nas zjadł. No dobrze, to przynajmniej nie będą chcieli zmiany składów. To jest klepa.
Klepea.
<laughs>
Gość, jaką mam bekę.
Kpea. Kasza. Kpea.
Ale klpea była.
Kurde, nie trafiłem do bramki. Dziurawe getry takie. O, dobre zagranie, patrz. Idealnie na dobieg. Taką klpę się robi. To, to jest dobra klpea. Aj.
O! Byłem ostatnio w tym. W naturze, w tym, w drogerii. Jakaś stara baba przez telefon gadała i wybierała jakąś perfumę. Nie wiem dla kogo, czy tam dla ciotki, czy dla kogo. I zamiast under powiedziała, czy literowała, to kupić ci ten under dwadzieścia jeden. Under. Ale wyszedł.
Co to było?
Pierd.
O, ty świnio. Co to, co to jest Warszawa?
Co?
To samo chciałem się dowiedzieć.
Co?
No ojciec!
Bo kolega mi pisze. Łukasz mi pisze, że się najebał i wyje-, wywalił się na, na rowerze w lesie.
Uciekaj tam! Dobrze. O Boże.
Sie.
No, musi...
Ależ to zrobił.
A, jeszcze wyciągnął się jak struna.
O fuck.
Kurde. Mój błąd, mój błąd, ale dobra, wrócimy, zdążymy, spokojnie.
Powróć.
Albo i nie. <laughs>
Sekunda została.
Dobra, dawaj strzelaj. A, weszło.
Gol.
Przyatakował, tak jest, do tyłu. Tak jest.
Dobrze, szeroko.
Ale, ależ piła.
Jest.
Wyrównają to.
Jest, jest, jest.
Dobra piła, dobra.
Wytnij to i wrzucamy na YouTube.
Co?